Studiuję zarządzanie lotniskami i liniami lotniczymi. To już jest mój ostatni rok, no więc niedługo, niedługo kończę w maju. Piszę teraz pracę licencjacką.
Opowiedz swoją historię, jak te studia przebiegały? Czy jesteś z nich zadowolona?
No, sądzę, że pierwszy rok był dosyć ciężki, dlatego że musiałam robić sześć modułów i to był już taki pierwszy raz, gdy wszystkie przedmioty, jakie się nauczałam, były po angielsku, więc trochę to zajęło czasu, ale myślę, że, że ilość nauki jest w poziomie takim, że można sobie z tym poradzić, że na przykład nie trzeba tak jak w Polsce uczyć się po nocach, więc na pewno wszystko, ze wszystkim można sobie poradzić. Tak samo pracowałam, dorabiałam sobie na pół etatu w Subwayu, a już po drugim roku studiów dostałam sześciomiesięczne praktyki na lotnisku.
Opowiedz, jak to było z tą pracą, jak się pracowało na lotnisku.
No więc praktyki te trwały sześć miesięcy, więc muszę powiedzieć, że już pod koniec byłam taka trochę zmęczona ze względu na poranne godziny pracy około, około trzeciej, ale naprawdę było to ciekawe doświadczenie, bo pracowałam przy, przy odprawach, przy boardingach, tak samo miałam, obserwowałam pracę dispatcherów i pracę alokatorów, więc myślę, że na pewno chcę się związać z przemysłem w przyszłości.
A powiedz, co, kto to jest dispatcher, bo nie, studenci nie będą <laughs> wiedzieli na pewno.
To jest taka osoba, która czuwa nad tym, aby cały lot został odprawiony o czasie, aby na przykład załoga samolotu przyszła o czasie, aby osoby, które sprzątają samolot, się pojawiły, żeby boarding się odbył o czasie i żeby, żeby samolot o danej godzinie odleciał.
Jakbyś krótko opisała ten kierunek, na czym on polega, tak naprawdę te studia, co ci dały?
No więc na pewno te studia dają tyle, że można się bardzo dobrze nauczyć języka angielskiego. Uczą także krytycznego myślenia i szukania informacji, dlatego że większość naszych prac, które piszemy, polega na tym, że, że mamy kartkę, gdzie jest tytuł danej pracy i po prostu siedząc w bibliotece musimy znaleźć różne książki na ten temat, strony internetowe, raporty, więc na pewno nauczyło mi to wyszukiwania informacji, więc jakbym miała teraz pracę na jakiś dany temat napisać, nie stanowiłoby to dla mnie problemu. Jeśli chodzi o przedmioty, jakich się nauczamy, no to na przykład dużo, dużo mamy, jak transport lotniczy jest powiązany ze środowiskiem. To właśnie na pierwszym roku mieliśmy taki przedmiot E, Environmental Issues for Airlines and Airports. I tak samo na teraz na trzecim roku mamy Sustainability and Strategy.
Powiedz nam coś na temat praktyki. Jak ona przebiega, kiedy jest zaplanowana, na którym roku i jak to w praktyce wygląda?
To było tak, że na drugim roku e, mieliśmy przedmiot e, Seasonal Placement i ten przedmiot nas nauczał, e, jak się przygotować na wywiady z pracodawcą, jak pisać C V, e, jak pisać listy motywacyjne i po prostu przedmiot ten przygotował nas do znalezienia pracy. I musieliśmy już e, tą pracę poszukać od połowy, musieliśmy się ją znaleźć e, przed końcem kwietnia i w kwietniu musieliśmy e, zacząć praktyki, które trwały przez pół roku e, do końca października. Właśnie mm, bardzo dużo osób już e, zostało, zostało w swoich e, pracach na pół etatu i przyszło kończyć trzeci rok. Tak więc jak już skończą studia, e, mają miejsce pracy. E, Chodziłam na trzecią rano do pracy.
O, jak to przeżyłaś?
No, to było to na ciężkie to było przez pierwszy tydzień, no ale potem wiadomo, że człowiek się przyzwyczaja i że zegar biologiczny się zmienia, więc, więc można się do tego przyzwyczaić. Wydaje mi się, że tylko to zajmuje tydzień, a potem już się jest przyzwyczajonym. A poza tym tak samo środowisko na lotnisku jest bardzo, bardzo sympatyczne, ludzie są bardzo mili, więc to jest tak jakby forma życia. Więc nie wiem, ogólnie podobało mi się to. To było lotnisko London Gatwick.